C, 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 T, Sky, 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 Skylines. Witam was bardzo serdecznie. Cześć! Z tej strony ja, czyli Cezary Kazimierz Dominiak, znany też jako Król Citiesków, znany też jako wasz ulubiony youtuber. Witam po przerwie kilkudniowej z odcinkami, jestem z nową energią, nowym nastawieniem, nowym zoomem na kamerce. Witajcie, kochani. Nie było odcinka przez parę dni, wiem o tym, bardzo was za to przepraszam. E, otóż nie mam totalnie jak się wytłumaczyć, po prostu nie miałem czasu go nagrać, e, ale dzisiaj mam czas, zrobię sobie fajną taką sesyjkę nagraniową i kilka odcinków dla was myślę, że trzepnę. Zostawcie łapkę Ersona w górę, jeżeli wam się spodoba filmos. I dzisiaj budujemy z pozytywną energią na mordce miasto. W ogóle się strasznie cieszę, bo znalazłem router, który zgubiłem gdzieś tam w szkole, jakoś tam, nie wiem, pięć dziesięć dni temu i się strasznie cieszę, że go wreszcie znalazłem. Fajnie, że ktoś mi go po prostu nie ukradł perfidnie, tylko że go, mm, tylko, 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 że go mam. No to co, dzisiaj pomyślałem, że weźmiemy sobie te takie najmniejsze drogi. W ogóle pozamieniałem wszystkie skiny dróg w Citieskach na pojedyncze skiny dróg. Mam nadzieję, że to coś się da, jeżeli chodzi o wygląd tego wszystkiego. Tutaj tak czy siak te autostrady są takie dziwnie ciemne, to generalnie wygląda śmiesznie, ale nic z tym nie zrobię już w, w takim wydaniu. I powiem wam tak, tutaj zainstalowałem sobie jakiegoś nowego moda, będziemy go jeszcze ogarniać. Co to jest? Usunąłem z pięć modów, które mnie denerwowały, na przykład te Network Skinsy. Jak będę miał lepszego moda tego typu, to go zainstaluję. Czekajcie, um, ja tylko chciałem sobie sprawdzić Roads United, był taki mod, o jest, Core dwa zero. Czekajcie, przełączę sobie na North America. Ale świetnie, dobra, teraz mamy takie ładne, teraz mamy takie ładne skiny na drogach z żółtymi elementami. Tak te drogi wyglądają lepiej, zresztą dajcie znać w komentarzach, jak chcecie, żeby te drogi były u mnie. No niestety na te podwójne nie łapią się te skinki i to wygląda dosyć dziwnie, ale no niestety nic z tym nie mogę fantem na razie zrobić. Może później się postaram o coś, o jakiś fix na to, ale na razie no niestety jestem, że tak powiem, uziemiony. E, więc co dzisiaj robimy? Dzisiaj sprawdzamy sobie ruch uliczny i sprawdzamy, jak dobrze to miasto prosperuje. Wiem, że prosperuje fatalnie, ale przynajmniej staram się łudzić. E, tutaj mamy korek jak sto pięćdziesiąt, właściwie na całej tej alejce robi się nam wielki korek. No nie dziwię się w sumie im troszkę. Mm, jak możemy... Dobra, już wiem, jak możemy rozwiązać sytuację. Bierzemy sobie tutaj to narzędzie, klikamy na skrzyżowanie i dajemy, że mogą sobie jechać jebut jeszcze dalej. Jak chcą, to niech se jadą. Mm, jeszcze tutaj dajmy e, troszkę inaczej pasy, bo to ma być tylko na prosto, to ma być tylko na skręt. To dzięki temu będziemy mogli rozdzielić i na tym pasie nie będą musieli na światła, na światłach czekać. W ogóle zlikwidujmy tutaj te światła, są absolutnie useless. Um, jakieś uselessy te światła wymyślałem nie wiadomo po co. Um, gdzie oni jadą ci wszyscy ludzie? No chyba nie do domów. No może do domów, ale cicho, Czarek. Wcale tak nie jest. Udawajmy, że mm, to się nie dzieje.
Dobra, jak to wygląda? Nie no, dobra, odkorkowaliśmy ten fragment. W ogóle na, to jest rondo, muszę sobie e, nie włączyć na nim świateł, tylko muszę dać sobie swobodny przejazd tu out, to out. Ono na razie nie jest zakorkowane, także ja się w tym momencie z tego cieszę. Ale kiedyś może być i to może być przypał troszkę. Okej, jak tam z koreczkami tutaj mi powiedzcie? No tutaj, tutaj, uh-huh. Oj, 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 oj. Co tu się dzieje takiego, że są te korki? No cholery jedne przechodzą mi przez jezdnię, gdzie nie trzeba. Wiecie co zrobimy? Tu mają takie zajebiste przejście, wyłączam przechodzenie przez jezdnię na tym skrzyżowaniu tu i tu. I przez to troszkę sobie to odkorkujemy. Też nie mam bladego pojęcia, jakim cudem ktoś tu próbował zawracać. Jest to idiotyczny pomysł i absolutnie nie ma racji bytu. Zakaz zawracania. E, to, to jest zakaz? Chyba tak, dobra. Najwyżej po prostu spieprzyłem, ale jak gość zawracał bez tego, to teraz myślę, że nie będzie. A mam nadzieję, że też nie będziecie przechodzić za bardzo przez tę ulicę. Okej, to się zaraz powinno odkorkować. Tutaj sobie dzieciaki wesoło biegną do szkółki. No patrzcie, jakie śliczne. Jezus, kocham tę grę. Szczególnie z, z tymi wszystkimi skinkami, z tym wszystkim. Naprawdę zajebiście to wygląda. Ehm, przepraszam was w ogóle, że w poprzednich odcinkach nie było e, spisu modów w opisie. Teraz paczka moja modyfikacji, jeżeli uda mi się to ładnie ustawić, e, powinna być już po tym odcinku. I dzisiaj chciałem się pobawić z takimi małymi drogami dwukierunkowymi. One są strasznie malutkie. E, I nam się zmieszczą w różne miejsca, mm, dzięki czemu będziemy mogli fajnie sobie pobudować w niektórych miejscach domki, e, bo nie lubię mieć takich wielkich potów zieleni w mieście, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. E, tutaj będę musiał sobie e, troszkę pomaglować z tym, także weźmy sobie, wyłączmy przyciąganie e, po tym, wyłączmy sobie właściwie wszystko. No niestety, Cezary, nie uda się bez wyburzenia domku. Ej, tu się może udać, tylko że... A, cholera jasna, dobra. Już wiecie co, nie będę kombinował niepotrzebnie. Ale, ale brzydko to powiedziałem. Znaczy, um, chodzi o to, że bardzo z um, brzydką manierą w głosie. Dobra, pyk. Mm, pyk. Ziu, ziu, ziu. Nie wiem, czemu tu nie mogę tego zbudować, ale dobra. To w ogóle się nie snapuje, dobra, te drogi mają mało sensu jednak. Um, ale przynajmniej troszkę wypełniamy tę przestrzeń miejską, co nie? To też jest chyba ważne. To jest, rozumiem, tak, to jest w ten sposób zbudowane, no to dobra. Tutaj niczego nie niszczę. Tak, do tego momentu mogę postawić drogę. Kurde, ten zoning mnie denerwuje. Zone Anarchy, wyłącz to. Mordo. Weź się nie psuj. Dobra, tutaj też spróbujemy wbudować domki ile się da. No i zajebiście. Mamy już troszkę bardziej to zagęszczone, bo bardzo nie lubię takich wielkich, wiecie, placków zielonych, które nie wiadomo po co tutaj są w sumie. E, dlatego dzisiaj będziemy się starali to ponaprawiać głównie. Mm, I też może za chwilkę rozbudujemy sobie troszeczkę to nasze miasto. Anarchię oczywiście włączamy, bo jest nieodzowną częścią absolutnie tej gry.
Um, tutaj teraz muszę znaleźć taki kurde kąt, żeby nie zniszczyć absolutnie niczego. Tylko że taki kąt może nie istnieć, obawiam się. Dobra, to zrobimy to Move Item. Mod, który kocham absolutnie, ponieważ pozwala nam przesuwać rzeczy w różne miejsca w śmieszny sposób. Dobra, tutaj sobie to dowalimy dotąd i zajebiście. Wiecie co teraz? Teraz sobie możemy... Nie, podatków już nie podnosimy, bo z podatków na razie trzepiemy takie siano, że wow. Mm. Okej, pora na City Policies, bo tego jeszcze w ogóle nie ruszyliśmy, a powinniśmy. Parks and Recreation, tutaj zwiększamy sobie wartość terenu od razu. Może nam z podatku hajsy trochę się obniżą. Nie wiem, przyspieszę sobie czas, zobaczymy, czy się obniżają. Nie no, nie idą jakoś mocno w dół. Mm, zwiększa budżet na nie i zwiększa wartość terenu. Education boost nie potrzebujemy, recycling nie na razie. High ticket prices nie. Free public transport, możemy sobie na to pozwolić. A teraz bardzo bym ba- chciał przekonać w sumie ludzi do autobusów i, i całej reszty tej hałastry w moim mieście, także na razie sobie weźmiemy to tak, no i co? No i budujemy sobie ładnie drzewka. Tutaj drzewka są najważniejsze w mieście, nie jakieś budynki mieszkalne. Kto wam powiedział, że budynki są ważne? Drzewka, moi drodzy. Default. Oh fuck. Dobra, wiecie co? Wpiszemy sobie tutaj po prostu osiem, bo nie chce mi się absolutnie z tym bawić. To będą bardzo gęste drzewka w takim razie. Pyk. Pyk. Zajebiście, macie takie tutaj mm, miejsce do pochodzenia sobie, mm, taką małą alejeczkę. Tutaj też dookoła tego bym sobie troszkę tych drzewek posadził. Tu drzewko, tu drzewko, tu drzewko. Tu są jakieś takie ciemniejsze, to sobie to zróżnicujemy jakoś ładnie. No. No i teraz jak patrzcie, jak sobie jadę z perspektywy takiego typka, co jedzie sobie mm, tym, to mam tu bardzo dużo drzewek, wszystko jest pięknie wyciszone, bo drzewka też tłumią troszkę hałas. No i mniej więcej to fajnie wygląda. Czekajcie chwilkę tylko. Dobrze, miśki, jestem z powrotem, witam was serdecznie. Dla was to nie było nic, dla mnie to było jakieś pięć minut. Dostałem właśnie powiadomienie, że mój film, na którym siedziałem, kurde, ostatnie dwa trzy dni, został zdemonetyzowany, także zajebiście. Super YouTube, dobra robota. Kocham tę platformę. No cóż, no trzeba, mm, trzeba z tym się pogodzić czasem, no, że, że cię demonetyzują. Znaczy mnie nie boli to, że nie zarabiam, tylko to, że jest gorszy zasięg filmu po prostu i że mniej osób go zobaczy overall, nie? Mnie jakoś nie, nie ubolewam nad tym, że będę miał e, tam te pięć złotych mniej na koncie, nie? To, to jakby jest bardzo, mm, bardzo nie o to chodzi. Weźmy sobie, zbudujmy jakąś strefkę przemysłową, tylko że nie mam żadnych takich ten... Mam taką ogromną, po prostu wydupistą, czekajcie. Nie wiem, czy ja mogę tutaj mm, walnąć. Patrzcie, jakie to jest wielkie. Zróbmy sobie tak. O fuck, tutaj prąd potrzebuję mieć.
Dobra, o kurde, <laughs> tutaj się w domki wdupiłem trochę, ale cicho, wcale tak nie jest. Um, tego nawet nie rozwalam. No dobra, będzie domek w filarze w takim razie. To będzie miniaturka tego filmu, czekajcie. Się ustawię tutaj jakoś ładnie. O nie, nie to. To też nie. O dobra, jest. A co to daje w ogóle? Ale mam pro-, postprocess U I. Czekajcie, co ja mogę sobie robić z tym? Anti-aliasing mogę na przykład. Czekajcie, bo ja nie chcę sobie tu nic burzyć. Mogę to sobie zwiększyć? O, ale super, będę miał anti-aliasing. Czy to mi jakby obciąża komputer tak bardzo, że nie działa? No, zmienia się, w cholerę się zmienia. Z tym dobra, to dajmy F X A i będzie lepiej wyglądać gierka. No to widzicie, człowiek się uczy całe życie, ja się z wami tutaj czegoś uczę. Aż przy-, usłyszałem, aż jak komputer mi zaczął mocniej chodzić. Właśnie, drzewka, więcej drzewek musimy dać, szczególnie jak mamy taką ulicę tutaj piękną. Mm. Gitara się ma w mojej kuchni, witam ponownie, jak zwykle Czarek robi dziesięć tysięcy przerw w nagraniu. Bardzo dobrze, że w O B S jest taka opcja w ogóle, że można sobie zrobić taką przerwę. Em, i to potem sprawia, że na przykład nie muszę ciąć tych materiałów, więc to jest jakby taki montaż na żywo, bym powiedział, nie? Bardzo fajna sprawa. Polecam O B S-a każdemu, kto chce tam nagrywać gierki czy coś z nimi robić. To generalnie spoko opcja bardzo. Dobra, pyk, ale śliczne drzewka porobię. Jejku, to będzie najpiękniejsze miasto świata, naprawdę. Mm, bardzo dużo zieleni chcę wpro-, chcę tutaj wprowadzać w przyszłości. A właśnie, a propos wprowadzenia różnych rzeczy. E, tu bym wprowadził prąd. A nie, bo to już łapie prąd z tego. To dobra, mamy... Ile to zatrudnia osób? czterdzieści pięć, czterdzieści pięć? W cholerę, dziewięćdziesiąt. Um, to tu sobie zbudujemy więcej domków. Mam nadzieję, że to nie jest zła decyzja. Czekajcie, czy to nie jest zbyt... Och, shit, dobra, to, to tu nie, tu jednak nie. Um, tu sobie możemy też walnąć domki na, ra-, na razie. Mm. Okej, jakiś park może by się przydało też tu dupnąć malutki. O, tu był taki perfekcyjny, mm, na te tereny. Mm. I tu też możemy domki postawić, e, w razie czego, trochę jak Monopoly, co? Stawiam same domki. Um, tu może być też dworzec, ale to w późniejszym etapie gry, jak tu się wszyscy już powprowadzają i generalnie mm, ludzie polubią tę okolicę troszkę bardziej. Prąd się ładnie podłączył, także zajebiście. Mm, to powinna być na pewno fajna okolica, myślę. Tutaj są ró-, różnego typu zabudowanka. Ziu. Naprawdę fajnie to wygląda. Czekajcie, ja bym tu jeszcze ścieżeczkę taką malutką dał, e, łączącą, e, tą cały, ten cały Majdan z resztą świata. Czekajcie, patrzcie to. O, taką ścieżeczkę bym tutaj dał. Ona troszkę pod górę idzie w pewnym momencie, ale generalnie stąd można sobie ładnie przejść tutaj. Mm, nie wiem, czy nawet nie walnąć ścieżki. Czekajcie, jak to będzie wyglądać.
No wyburzę jeden domek, nie? Ale to, to już pal licho z tym domkiem. Pyk. No, co się stało? Nie, nie buduj mi tego tak. Co za shit. Absolutnie nie. Mm, czekajcie, to musi być wszystko tą podniesioną drogą. Dobra, tu już daj normalną. Pyk. O, proszę bardzo. I można sobie teraz zejść stąd tutaj. Może być to troszkę strome dla niektórych, ale, ale cóż, no wybaczcie. Okej, nie mamy już zapotrzebowania na domki, co mnie bardzo cieszy. Zmalało nam też parę tysięcy przychodu z podatku, ale on cały czas rośnie, także naprawdę ja się nie martwię tymi pieniędzmi, to jest ostatnie, czym się martwię w tej grze. Ej, jestem tak szczerze strasznie ciekaw, czy jest tutaj gdzie są jakieś pasma górskie może, takie wyższe? Właśnie chyba nie ma. Tu może by było dobre miejsce na, nie fontannę, tylko na tamę, kurde. Mm. O, mm, mm. Nie, czekajcie, tu szesnaście megawatów by było. Tu trzydzieści dwa. Jakby można było tu tamkę zrobić? sto sześćdziesiąt. sześćdziesiąt cztery. Nie ma to absolutnie sensu, dobra. Nieważne, ja strasznie nie umiem tam w tej grze. Nie ma po prostu jak ich budować, szczerze, jak tak patrzę. No ale dobra, no to się bez tamy też możemy obyć. Um, tutaj chyba bym y, prąd rozbudował. Nie, dobra, z prądem jesteśmy na razie na easy. Y, tu mamy takie troszkę pagórkowate tereny, gdzie domki się raczej nie pobudują. Generalnie, chyba że je bardzo zmuszę, ale nie chcę ich bardzo zmuszać jakoś. To co, doprowadźmy tu prąd może. Nie, no, tu jest prąd przecież, woda tak samo. Chryste panie, czemu ci przemysłowcy cholerni się tu nie budują? A, nie mają stref, dobra. Never mind. E, Cezary, jesteś świetnym burmistrzem, naprawdę, chciałem ci powiedzieć, tylko że jakbyś jeszcze dawał cholera strefki, to by było milutko. Mm. No i proszę bardzo, przemysłowcy się budują, nasi potentaci cholerni. Nie wiem, czy to nie za blisko domków, ale tu są, tu jest takie pasmo drzew, które wyciszają generalnie, to myślę, że myślę, że da radę. O, tutaj sobie też, tu też może być głośno, ale to cichutko, wcale tak nie jest. Nie widzicie tego, że buduję domy bezpośrednio przy torach, gdzie zaraz będzie jeździć miliard pociągów, to wcale tak nie wygląda, mm, moi mili. I tutaj nie wiem, szczerze, mm, czy nie zrobić takiego mm, deptaka. Nie, dobra, może tym deptaczkiem się zajmiemy kiedy indziej. Na razie bym chciał inne rzeczy troszkę, na innych rzeczach, tak powiem, się skupić. Zacznijmy może tę alejkę przemysłową. Co tu się dzieje? Czy, czym wy jesteście? Pumping is our business. Dlaczego? Nie, nie jesteście ropiarzami, cholery małe. Jesteście przemysłowcami zwykłymi.
Chryste panie, czemu mi ta ropa cały czas nie powiem co robi? Ach, dobra. Mm, jak to wygląda tu z tym? No tutaj już nie rozbuduję za bardzo tej ulicy. Jest ona dosyć mocno, tak powiem, wykorzystywana, ale na razie to wygląda jeszcze git. Jak tam w ogóle przejezdność ulic? osiemdziesiąt jeden procent, dobra, jak spadnie poniżej osiemdziesięciu to jest źle. Um, znaczy, nie, poniżej siedemdziesięciu to jest tak dla mnie źle zwykle, więc jeszcze git jest. Dobra, troszkę więcej jeszcze przemysłowców tutaj. Ru, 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 rurkowca. Um, pyk. Pyk, weźmy tu, postawmy trochę tego przemysłu. E, przemysł moim zdaniem lepiej stawiać cały naraz, nie będziemy tutaj się rozdrabniać, szczególnie, że nie ma żadnych asetów ani niczego pobranego po prostu. E, fajnie by było, gdyby tutaj nie zanieczyszczać aż tak gleby, więc e, tu było chyba coś takiego w City Planning. Jest, dobra, zwiększam dwa razy, nie wiem czy to chcę, Industry cztery zero. Mm, to nie, to nie ma sensu absolutnie. Mm, no dobra. To zostawmy to na razie. Jezus Maria, tyle ludzi chce się tu wprowadzać, że nie, nie nadążam po prostu z tym. Znaczy ja wiem, że nie muszę też nadążać, nie? To to jest taka, e, taki spokój ducha przynajmniej dla mnie. Czekajcie, wiecie co? Wiecie co zrobimy? Ja bym tutaj wziął to mm, i pozamieniał te drogi na jakieś inne, cholera jasna, bo naprawdę nie mogę na to patrzeć. Jak to jest ciemne, to jest jasne. Bym wolał, żeby wszystkie te autostradki były jasne tutaj na dojazdówkach. E, to zróbmy tak. Tutaj miałem taką fajną drogę na trzy. Dobra, może być cztery. Chryste, aha, dobra, jak to zupgrade'uję, to rozwalę kamyki. Ja nie chcę rozwalać chyba kamyków, wiecie? Dobra, to zostawmy to jak jest um, i pobudujmy może tutaj jakieś osiedlo. Osiedelko, <laughs> jak to ktoś kiedyś powiedział w komentarzu. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak wam się seria podoba, bo widziałem, że tam piszecie jakieś komentarze, ale strasznie ich mało jest i generalnie pod filmem jest średnio cztery pięć komentarzy, także dajcie znać, czy wam się seria podoba, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Zawsze to jakaś motywacja dla mnie, co nie? Mm, ja zawsze lubię takie komentarze czytać. Yy, też lubię i pisać u innych twórców takie komentarze, bo to zawsze, wiecie, tak motywuje twórcę. Mnie to zawsze motywowało. Ja nie jestem jednym z tych youtuberów, którzy, yy, którzy, dla których komentarze to jest tylko statystyka. Ja je codziennie naprawdę czytam. Takie może... Nie, to jest prawie że hobby dla mnie, szczerze czasem.
Nie wiem, czy się nie, już nie przepieprzyć na drugą stronę tego, ale chyba jeszcze po, mm, podaruję, spasuję sobie. Um, I tutaj pobuduję ładnie domki, tu może jakąś, jakiś prywaciarze sobie damy. Tutaj ten... Mm, no. W ogóle cieszę się, że nie przyjęliście jakoś okropnie tego, jak byłem strasznie wkurzony po, chyba w poprzednim odcinku czy coś, na wynik wyborczy mm, pewnej partii. Generalnie no to, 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 to każdemu się może zdarzyć, panowi Zbigniewowi S się zdarzyło zdecydowanie mocniejsze wkurzenie niż ja. Jakoś wszyscy go lubią, także mm, no. Tutaj to jest, co to jest? One Museum Park Plaza. To bierze czterdzieści dolarów za utrzymanie i jest tak zajebiste, w ogóle no patrzcie na to. Mm, jaki mamy średnią wartość terenu? czterdzieści dziewięć, no zajebiście. Też, tylko potrzebuję tutaj więcej parków, bo widzę, że tu ludzie są smutnawi tacy troszkę. Ten park niby jest, niby go nie ma, nie mam pojęcia. Czekajcie, ja tu muszę znaleźć jakieś wolne miejsce na to. Kurde. Mm. Weźmy tu taki parking, zróbmy, nawet dwa. One powinny pokryć ładnie ten. Te parkingi są zajebiste, bo są malutkie, absolutnie nic nie zajmują, a, a zajebiście się sprawdzają. Czekajcie, ja bym jeszcze tutaj sobie wziął um, i walnął ścieżeczkę, która przejdzie oczywiście z anarchią. Um, przez to um, tutaj przejdzie... No, tu się, tu się tak ten... Um, jeszcze to bym tutaj potrzebował doprowadzić, ale to, to będzie już... Chłopie, ciężka szkoła jazdy. Nie. Pyk, proszę bardzo. Ja zawsze lubię tak te ścieżki prowadzić, żeby jeszcze przy, przy okazji nie zburzyć nikomu domu, ani nie zniszczyć komuś życia. To jest generalnie fajna praktyka w citieskach i ja ją zawsze będę praktykował, bo jest przyjemna. Mm, dobra, tutaj, tutaj. Fajnie to wszystko wygląda, nic się na razie nie korkuje. Mm, tutaj warto byłoby może to połączyć z autostradą, bo na razie bardzo mało tych połączeń tu mamy. Mm, nie wiem, czy jest jeszcze gdzie w sumie yy, je robić. Nie no, szczerze z tej ulicy mógłbym zrobić taką odnóżkę. Mm. On tu niestety już nie obejdzie się po prostu bez niszczenia komuś życia, no ale cóż. E, żyćko, jak to się, jak to mawiał pewien polityk. Pyk. Okej. Mm. I teraz trzeba wjazd jakiś sensowny zrobić. Wiem, że kochacie, jak buduję drogi, to jest naj, najbardziej interesująca rzecz na świecie, ale czasem trzeba pobudować drogi, nie? Mm, czasem trzeba. Mm.
Ej, bo tutaj jest jeszcze most. Dobra, no to, to z mostu sobie zrobimy zjazd w takim razie. Może być to lekko niebezpieczne, ale cóż, do odważnych świat należy, jak to mawiają. Nie wiem, kto tak mawia. Tomek, ten co się wysłał w paczce, tak mawiał. Yy... I tutaj nie mam troszkę jak z drugiej strony tego zrobić, więc to będzie tylko taki jednostronny, um, jednostronny przejazd. Z drugiej strony, jak chcesz wjechać, no to niestety musisz się fatygować tędy. Sorki, mordeczko, żyćko. Chyba że... No dobra, to sobie to jakoś ładniej poprowadzimy w takim razie. Zobaczymy, na ile mi to się potem opłaci. Dobra. Super, tu się da przejechać? No, powiedzmy, że się da, chociaż to nie jest najbardziej bezpieczne dla wysokich ciężaróweczek, ale generalnie da się przejechać, to jest bardzo przyjemna rzecz, że się da. Czekajcie, może to jeszcze troszeczkę podwyższymy, żeby nie było nieporozumień. No i zajebiście, da się, mm, da się wjechać do miasta i tylko wyjazd by się jeszcze przydał. Jak zrobić ten cholerny wyjazd? No dobra, tu może mi się jakoś uda go wepchnąć. Nie lubię też wpychać rzeczy na siłę w tej grze, więc to może być mm, zły pomysł troszkę. Czekaj. E, to musi być wjazd. Nie, czekajcie. Nie, to ma być wyjazd na tę stronę. Dobra, git. Mhm. Spróbujmy to zagiąć jeszcze bardziej. Muszę tutaj ładny kąt ogarnąć, żeby to w ogóle zadziałało. Nie, to nawet na anarchii. Mm, nie, nie bangla, bo nie ma jak. Dobra, to jest bardzo okropny zakręt, szczerze. Jakbym był kierowcą, to bym omijał to tak szerokim łukiem, jak się tylko da. Ale powiedzmy, że da, da, daliśmy radę. Zrobiliśmy to mniej więcej. Znaczy, pewnie będzie tu umierać dwadzieścia osób na tydzień, nie? Ale, <laughs> ale kogo by to w sumie obchodziło? Dobra, tutaj się mały korek robi, ale to zaraz też zażegnamy tę sytuację. Dobra, tutaj sobie jeszcze poprawię to, żeby troszkę bardziej pasowało do tego, to w ogóle bym przesunął troszkę bardziej na wewnątrz. Yy, może takie skrzydełko bardziej zrobił. Dobra, wygląda sensownie już szczerze. Tutaj dostałem ten yy, kolejny piękny komentarz na YouTube. Yy. I co, lecimy dalej. Mm, trzeba zbudować tutaj jeszcze więcej ścieżek. Pamiętajcie, ścieżki to jest yy, kwintesencja citiesków, to są ścieżki właściwie. Ja bym chciał wam przypomnieć o tym. Jak będziecie kiedyś grać w tę grę sami, to pamiętajcie o budowaniu ścieżek, bo C D X, mm, bo C D X się wkurzy, jak nie będziecie tego robić.
Okej, tutaj można tak to usadowić ładnie. I tutaj, kurczę, mamy tak zwany kumkwat. Nie, nie pytajcie, skąd znam to słowo, ale bardzo się tym chwalę i każdy mój znajomy wam <laughs> to powie. E, ponieważ no, mamy problem, ale jak widzicie, rozwiązałem go move'item, jak każdy sensowny problem w życiu, który można rozwiązać move'item. Pyk. Mm, weźmy sobie oczywiście drzewka, walnijmy, może po takim łuku trochę tutaj. O, proszę bardzo. Pyk. Jakie śliczne miasto. Mm, tutaj możemy też sobie walnąć taki łuczek z drzew. Mm, no wzdłuż tego ciężko będzie. Ale tutaj możemy znowu walnąć jakiś taki łuczek. Mm, tutaj ten też. O, proszę bardzo, od razu lepiej to wygląda. Jeszcze może nawet tu. Mm. Znaczy, jakbym tu mieszkał, to wolałbym mieć generalnie widok na... Chociaż nie, te drzewa są w takim odstępie, że to spoko wygląda nawet. Um, dobra, to tutaj przejazdy z autostrady właściwie nie są potrzebne, bo nikt z nich nie korzysta, więc trochę spieprzyłem, muszę powiedzieć inwestorom, że trochę wy wywalili pieniądze w błoto. Ale generalnie jak tutaj postawię domki, to będzie więcej miejsc do mieszkanka, także polecam to zrobić sam sobie. Um, pyk, pyk. Okej, tutaj droga, no chyba prostą na razie to walnę, a potem to ładnie no, zamkniemy w ten sposób i powinno być gites. Więc um, no tutaj to wypełnię tak tymi domkami na razie prowizorycznie, ale myślę, że jest to jakiś taki design, który myślę, że może się utrzymać troszkę dłużej. Um, no, nie znam się jak coś na budowanie ulic, więc e, pewnie jakiś e, konstru- ten planer miasta to ogląda i się puka w czoło, patrzy, co ten Cezary wyprawia. Um, no, nie dziwię się w sumie, ale generalnie fajnie to wygląda, więc ja szczerze bym nie narzekał. Dobra, zaraz jakieś drzewka damy na środek i będzie już w ogóle, wiecie, zajebiście. Mm, jeszcze tylko park by się jakiś przydał. Albo nawet nie park, tylko... O, Air Supported Sports Park. O, tutaj ładnie pasuje. E, sport można sobie pouprawiać. Tu będzie dworzec niedaleko, więc będą mogli dojeżdżać ludzie do tego. E, ludzie się wprowadzają do miasta. Ja cały czas mam stały income na koncie, także, mm, także się cieszę. No to, to, to będę ubolewał nad tym, że to jest inny kolor tych dróg, ale czekajcie, ja tego nie mogę jakoś pomalować, ja mam tego nowego moda, nie? Czekajcie, nie mam tutaj jakiejś opcji malowanka. Pillars.
Potrzebuję drogi out of city, city limits. Okej. To ma jeszcze inny kolor. Co jest do choinki jasnej? Czekajcie. No, poza granicami miasta. Dobra, po prostu kupię ten teren. Albo po prostu na innej drodze to spróbujmy zrobić, bo to na razie mi wygląda tak, kurde, szemranie. Mm. Kurczę. A czekajcie, a jak to zupgrade'uję na to, robi się już takie ciemniejsze. Dobra, to absolutnie nie rozwiązuje mojego problemu. Będę musiał między odcinkami gdzieś tam sobie zerknąć na to i zobaczyć, co tak naprawdę idzie nie tak z tym wszystkim. Zauważyłem, że za dużo też zrobiłem miejsca na te usługi, więc nadmieńmy to sobie po prostu mieszkankami. Powinno banglać. Um. No i co? Tutaj możemy sobie drogę walnąć za tym, taką powiedzmy dojazdówkę. Może jakieś mieszkanka też tutaj sobie zrobimy, nie wiem, nie wiem. Mhm. Tutaj troszkę mocny ten zakręt będzie, ale mam nadzieję, że nikt się nie zabije na nim. <laughs> Znaczy pewnie wiecie, że to nieprawda, ale cicho. Um, zium. Dotąd domki. Tu wszędzie niech się ludzie sprowadzają. No i co? Mamy na razie coś takiego pobudowane. Troszkę jeszcze by się przydało dodać, ale to już myślę, że w następnym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja na kanale, o tam na dole. Do następnego. Yo! Psz.